Ja to ma kanał Mateusz Szymański, to jest Zdroki.
No, dzień dobry.
<laughs>
A tak naprawdę to nie. Wiem, marnie to wyszło, ale jakby co ten marny pomysł, to pomysł z drugiego.
Ej!
Nie dziękuj.
Nie ma umierania na mojej warcie.
Raczej nie zagrzeję tu miejsca. Pewnie wciąż jestem na czarnej liście.
W ogóle, kurde, kto normalny by wymienił, kurde, granaty zwykłe, kurde, w granatniku na granaty leczące? Jaki jest w tym sens?
Weź Mega Mercy.
Czekaj, spróbuję tym gościem. I am Paweł Jumper.
Tylko że nie.
Tylko że nie. Może nie będzie tak źle. Może, może. I może prawdopodobnie
Na poprzednim odcinku dostaliśmy w pierdol.
jakby ktoś nie wiedział.
Może będzie inaczej.
Oczywiście Zdroki nie umie hamować języka, jest wulgarny.
A ty... O fuck. <laughs> A ty to co?
Nie tego, a masz jakieś dowody?
W poprzednim odcinku?
A jakiś dowód konkretny? Bo ja nic nie pamiętam.
Zobrażałeś swój internet.
Bo ja nic nie pamiętam.
Jak zwykle nic nie pamiętasz.
Nic sobie takiego nie przypominam. O, musiałeś wykrakać. Musiałeś wykrakać. Jezus, żniwiarz pod teksturami, no nie. Dobra, nie, to ostatni kurde odcinek, kiedy nagrywam z takim internetem, bo to się nie da.
Tak.
No kurde, normalnie widzowie, którzy mają ataki epilepsji, powinni kurde mieć zakaz zbliżania się do tych odcinków. Jeszcze pod mapę, wszystko.
To jest dramat.
Tak. I akurat jak włączyłem nagrywanie, a mówię ci takie, że z moim kurde internetem telefonu na stówę nie będzie lepiej. Ja się boję, co będzie na League of Legends. Chociaż nie, czekaj, League of Legends to jest chyba odrobinę, chociaż mniej wymagająca graficznie gra, więc może nie będzie tak źle. Może, może, proszę. Niech ktoś powie, że moje może ma jakikolwiek sens. Dobra. Nieśmiertelni, elo. Co mnie zabiło?
No.
Zrujnuję sobie zdrowie.
No.
Tak samo jak moja. Zaki, kim ty grasz? Ty grasz McCree, co nie?
No.
Dobra, chyba dobrze użyłem zdolności, nie jestem pewien, albo nie. Ale zrąbał!
Ten drugi też.
Dobra, ja też zrąbałem. Dobra, zmieniamy postać. W którym to było? Nie. Który się trzymało? O.
To jeszcze nie koniec.
Dobra, Crazy Frog. Albo nie. Magiczny patyk.
No. Jezu, skąd właśnie to wzięło?
A co tu się stanęło się?
No, byłem z Reinem, a nagle przyszedł cały team bałwanów.
Dobra, leczymy. A jak nie leczymy, to wzmacniamy obrażenia. No już, zdroki, nie kul się i nie ssaj kciuka. Chodź, wyleczę ci rany.
Przycelowanie gotowe.
Dobra, to ty tam sobie gdzieś tam idź w pizdu.
Idę zrobić taktykę bubry psiano.
Yep. No i nie, i umarli, moja wina. O kurde, no i ja też zaraz umrę. No, to był debilny pomysł.
Jestem maskowany. No!
<laughs> Co to było? Czym ty dostałeś? Czym ty oberwałeś?
No, weź tu się maskuj. Nie da się.
Nie jesteś predatorem, przypominam ci.
No, no serio jeszcze by.
Tylko konwojem. Konwojem? Dobrze to powiedziałem? Moja polszczyzna jest beznadziejna. A to w sumie jedyny język, jaki znam.
<laughs>
No, no, no! Czemu oni muszą tak dobrze krzyżować swoje ulty? Dobra, skrzeszamy złomiarza.
Ja bym chciał tam wejść z ultem, nie?
Ała, ała, ja się... Kurde, bo wlazłem w te wymiociny.
<laughs> Wybiąć. No!
Kurde. Ani tankiem, kurde, ani healerem, to kim ja?
No, skąd wy się wszyscy bierzecie? Jezu!
To może będę prowadzącym, który stoi z tyłu i tylko komentuje. Bo ani kurde tank, ani healer dla mnie.
Oni mają cheaty jakieś.
No jasne, zwykły już tu bezpodstawnie oskarża.
<laughs> Ja co mam robić innego?
Kurde, przyznać się do swojego braku skilla.
No, jest, no. To moja wina, że jestem cichy jak nie wiem. A to nagle przychodzi cały team futrzasty w pierdol.
Czemu akurat czas, albo dobra, wiesz co, nie będę pytał, jakie ty masz fetysze. No kurde, jeszcze ulta, no musiał się ściąć akurat, musiał, bo uznał, że tak będzie zabawnie.
Ja się chciałem pośmiać, ale jak oni się śmieją, to teraz ja będę śmiał nad ich martwymi ciałami.
Zatańczyć breakdance'a nad ich truchłem? Ała! Kurde, jak nie Co przecież? A, bo dostałem granatem, a nie tym.
A będę tutaj snajperem.
Wracam do walki.
O. Potrzebny healer.
Już. Nie, niestety nie płacą mi za bycie szybkim, to jest mój problem. Że dopóki nie zobaczę nikogo z was, to was nie będę mógł ani wskrzeszać, ani leczyć. Może przynajmniej dostanę horrorka za wskrzeszanie. Cześć, Reinhardt. Serio? Ja go zabiłem z tego kurde tanego badziewia z Biedronki? Co się stało? No nie pokażę, bo na razie runda zakończona. O, wygrywamy.
1-0, jak w cudownej.
Dobra. Zaprowadzę was przed objęcia Valhalli.
To chyba nie.
Ty wiesz w ogóle, o czym mówię?
No.
W ogóle ja nie wiem, czy może kiedyś sobie pogram tego Assassin's Creed Valhalla, ale póki co Mad Max i tak na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o grę z otwartym światem.
Zaopiekuję się wami.
O kurde, wzmocnienie kurde obrażeń żniwiarzowi to jest... Panie.
Zły pomysł?
Dobry pomysł, jeśli on jest w naszej drużynie.
A, taki dobry pomysł, że się nie powiedzie.
A może się powiedzie, cicho.
Jestem.
Mam głupi pomysł, chcę go raz wypróbować.
Yes, standard.
Odezwał się, kurde, geniusz pomysłów.
<laughs> Czekaj, może oni są głupi? Czekaj. No, dobra, nie pykło.
Dobra, podsycamy obrażenia Reaperowi. Reaper...
Możesz mnie leczyć przy okazji.
Psia mać. Ej no Reaper! Mógłbyś...
Ej,
Dobra, Reaper ciągnie pały, kurde. Znaczy nie, że ciągnie pały, bo... Kurde, miałem nie przeklinać. Nie umiem. Ała, ała, ała. Coś mi kurde w plecy strzela, znaczy biodro, znaczy gdzieś. Serio? Wszyscy sobie poumierali nagle? Dobra, kogo lepiej skreślić? Chyba tanka, ale nie jestem pewien. Leczymy, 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 leczymy. No jakiś zdejmij tą czarną dziurę z siebie. Dostajesz wtedy większe obrażenia.
No fuck! Pociąg mnie przyjechał.
A myślałem, że to nasz Reinhardt, a to wrogi. Chyba się zemścił za to, że go zabiłem z pistoletu. Ty wymyślasz nazwę odcinka, ja na razie nie mam pomysłu.
<laughs> Dlaczego ja?
Bo ja nie mam pomysłu. Jestem kreatywny, ale nie wiem, póki co nic coś takiego ciekawego nie dzieje.
Strumień leczący aktywowany.
Maxie to wiesz, to mogę sobie na przykład, nie wiem, napisać, kurde, miażdżenie czaszek, łamanie kości, kurde, wsadzenie komuś lufy do mordy i tak dalej, bo tam mam pomysły. A tu to ciągle to samo. Ops. A, cześć Droki. No niestety, raz się wygrywa, raz się przegrywa. To nasz czy wrogi? Chyba wrogi.
Wrogi. Nie nasz.
O kurde! Przyjechał się kurde po nich jak nie wiem co. Dobra, ja daję Reinhardowi.
Teraz wyjść i normalnie zagramy.
Dobra.
Chyba oblałem jakiś test na wsparcie wszystkiego. Szybka gra? Jak wezmę, pewnie spróbuję zagrać tanka, to pewnie mi zacznie internet ścinać, więc nie, podziękuję.
Takie tanka ci wybiera. Szybko znalazło.
No.
Co?
Ile jeszcze do Wielkanocy? Chcę z tobą pograć w Lola. W LoLu to będzie się działo. A jak nie wydadzą na tą Wielkanoc, to chyba naprawdę się załamię. O, healer.
O, tank.
O, także jak widać, umiem grać magicznym patykiem. To jest kostur z Harry'ego Pottera.
Lucio, nie wiedziałam, że to twój ojciec wynalazł technologię dźwiękową korporacji Wiszkar.
Tylko że nie. No to mnie wzmacniasz.
A co, nie opłaca się ciebie wzmacniać? Okej.
Się tobą zajmę.
To znaczy chodź.
No stary, to się dopiero zaczyna. O fuck, oni zaraz wyjdą! Zeki, gdzie twoja tarcza? Nie, nie, nie pogardzę, naprawdę. Nie, nie pogardzę dobrą tarczą. Ała! Ała! Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie. To był głupi pomysł, to był głupi pomysł, to był głupi pomysł, to był głupi pomysł, to był bardzo głupi pomysł.
Jak zwykle, jak ty wymyślasz pomysły jakieś.
No, odezwał się, kurde, pan, kurde, moje pomysły zawsze się sprawdzają. Powiedzieć ci, przez ile razy twoje pomysły wpadliśmy do piachu? No właśnie. A mi tylko od czasu do czasu coś nie wyjdzie. Tak ogólnie to mam dobre pomysły.
Jeszcze sombry mają.
Czekaj, poskładam cię do kupy.
Tylko ty nie umiesz docenić mojego geniuszu. No, tak samo jak nie, widocznie nie umiesz docenić własnego życia, skoro teraz umierasz. Au.
Teraz ty umrzesz właśnie. <laughs>
Umarłem, bo chciałem ci pomóc. Ale głupia czapka.
Jeszcze raz, od początku.
Coś ty zrobił?
Nic nie widziałeś.
Czy ty zrąbałeś szarżę i wleciałeś w prawo drzwi? Wszystko widziałem. Wszystko się nagrało. Dobra. Zbufujmy ci... No jasne, zostaw mnie najlepiej.
Jestem tankiem, okej?
No a tankowie nie mają przypadkowo wspierać?
To chyba w inną grę grałeś, chłopak.
No, ty chyba też, bo ciągle umierasz, to nie są sousy. Tutaj zgony cię niczego nie uczą. O kurde, ale zrąbała ten chronoakcelerator? Czy jak coś tam zwie to gówno do teleportacji? Teleporta. A nie, chronoakcelerator to był ten z Lola, Ekko go ma na ulcie. I Ekko jest lepszy.
No. No.
No.
Może wszystkie do tego.
Może mnie zostawi? No cóż, widzicie, raz na ten jeden przeciętny chociaż mecz musi się trafić mecz, w którym Mati obrywa. Ale w sumie zdroki też obrywa, więc nie czuję się aż takim noobem.
Znacznik na miejscu.
Dobra, włączamy odwirowanie w pralce, znaczy suszenie.
Suszenie.
Czy ja trochę się tu nie marnuję, lecząc tylko siebie? Może powinienem leczyć kogoś, kto ma lepsze obrażenia. Wow! Jakim cudem ja to zrobiłem? I believe I can fly. Kurde, prawa autorskie.
<laughs> To jest twoja wina akurat.
Nieprawda, nie udowodnisz niczego. LOL! Nie mogłem się zabić! Co jest grane? Co to było? A, gdzie ty jesteś? Chodź. No kurde, łazi z takim zdrowiem, a później płaczę, że go zabijają. No chodź tu. Już, już, już.
Teraz będziesz w szczytowej formie. Uda ci się.
Ała! On ulta nie użył czy czego? Przez chwilę chciałem kupić itemy, ale zapomniałem sobie, że to nie ta gra.
Już nic ci nie jest.
Ja cały czas odnoszę obrażenia.
Poskładam cię do kupy.
Już idę. Rety, zawsze muszę składać to stare truchło do kupy. A nie, nawet go już nie poskładam, bo czasu mi nie styknie. Ała. Dobra. Piu, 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 z bloka. Piu, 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 piu.
What? Jakiś robot do mnie nawijał.
Postawmy cię na nogi.
O. A nie, tam są moi. Dobra, to już się mniej boję. No, czemu ja się zawsze natykam na tego przeklętego McCree? Weź spadaj! Masz kurde, odgonię cię pistoletem odganiającym komary. Fuck, znowu zaczęło ścinać.
Promień leczący uruchomiony.
Przeklęte kamery.
No.
Wstawaj, Leniu.
<laughs> Dzięki.
Spoko.
No. Nara.
Najbardziej mi podziękujesz, nie umierając. Dobrze, co za idioci nie skupili się na mnie. Aby mogli, kurde, mnie wyautować. O fuck, ratunku! Weź tych trochę sobie zajmij. Dobra. Dobra, zwiększamy obrażenia.
Dzięki.
Spoko. Zenyatta ledwo żyje. Dobra, zbufujemy mu obrażenia.
Impuls elektromagnetyczny aktywowany.
A, czy ty znowu masz zamiar sobie umrzeć? Dawaj, stary, wpieprza! Dobrze! Dobry Zenyatta, nie pogardzę nigdy. Dobra, wstawaj, Echo. Jesteś chyba bardziej przydatna niż ta Sombra, ale nie jestem pewien. Nie ma sprawy.
Niech się tobą zajmę.
O fuck.
O fuck! Prosimy z tym wyjść, bo to nie jest nasze, a my nie będziemy, kurde, płacić za to. Nie wystawiajcie nam faktury. Nie pozwolimy sobie wcisnąć jakiejś taniej faktury. Okej, a czy to moje zwiększenie obrażeń zwiększa też obrażenia od twoich umiejętności? Czy nie?
No tak.
Okej.
Ale to jest banalna postać. Jak ktoś mi kiedyś gadał, że nie, że Mercy trudna, że Mercy to, że Mercy tamto. Trzymam do... O, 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 o! Olali mnie, olali mnie tak totalnie, a mogli mnie zabić.
Ratuj mnie, ratuj mnie. Ratuj mnie.
No, ty weź tą tarczę przed... Dzięki. Dzięki, dzięki, naprawdę, dziękuję. No, dziękuję, no. Dziękuję, Zdroki. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. No, aha, no, dziękuję. Dobra, na szczęście i tak kończymy.
<laughs> Na szczęście.
A nie, nie, nie kończymy. Jeszcze się kurde owsiki jednym trzymają. A, już skończyliśmy. Jeszcze raz, dziękuję Zdroki, dziękuję, bo po co mnie ochronić tarczą, jak można chronić własny tyłek, prawda?
<laughs> Dobra, dobra, skończ.
Po co? No tak! Zostawiłeś mi ty chamie!
Skończył, okej.
O, fajne, fajna maska i fajny skin.
Wody adaptacyjne aktywne. McCree.
Komu mogę dać? A, dam kurde echo, co mi tam?
Co, kończymy.
No, kończymy. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku z Overwatcha. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę to montował, czy jutro, zależy, czy mi się będzie chciało, czy nie. Kurde, tylko jeden brąz i kurde jedno srebro.
Także ba ba bajo bajo bajo.
Narka.
PlayStation.